Cześć przyjaciele! Luksusowy japoński SUV posiadał tylko jedną jednostkę napędową, 2 UZF, 4,7-litrowy benzynowy silnik V8 o mocy 230, 235 268 km. Silnik jest bardzo niezawodny, wystarczy poradzić sobie z osprzętem. Istnieją próbki, które przejechały 1,5 miliona kilometrów bez większych napraw. Przypadki kapitału są odosobnione, a nawet wtedy z winy właściciela. Mechanizm dystrybucji gazu napędzany jest paskiem zębatym. Należy go wymieniać co 100 tysięcy kilometrów. Luz zaworowy reguluje się poprzez dobór specjalnych podkładek. W silnikach z VVT i w kolektorze dolotowym montowane są klapy wirowe, które z biegiem czasu ulegają zużyciu, powodując grzechotanie. Nie należy ignorować drgań, amortyzatory mogą się zerwać i dostać do silnika. Silniki z VVT-i pojawiły się w 2005 roku i nigdy nie były stosowane w wersjach europejskich. Po od 200 do 300 km katalizator zatyka się i kruszy. Warto zaznaczyć, że w wersjach arabskich brakuje katalizatorów i czujników tlenu. Nieco później tłumik gnije i wypala się. Poza tym przepala się kolektor wydechowy, którego niełatwo wymienić. Ponadto awaria pompy paliwa, cewek zapłonowych i czujników tlenu. Od czasu do czasu ulegają awarii czujniki położenia wałka rozrządu i wału korbowego. W układzie chłodzenia konieczna jest aktualizacja chłodnicy, trójnika i sprzęgła termicznego wentylatora. Naprawa rozrusznika jest również nieunikniona, rozpadają się łożyska Bendix. Dostęp do rozrusznika utrudniony, trzeba zdemontować wiele elementów łącznie z kolektorem dolotowym. Wielu właścicieli Lexusa 470 zauważa pojawienie się zauważalnego luzu w skrzyni biegów po od 200 do 300 km. Opisuje się je jako stukanie, uderzenie, które pojawia się podczas dodawania gazu podczas jazdy na biegu jałowym. Jest to całkowity luz w połączeniach wielowypustowych, kołnierze piast, przeguby homokinetyczne, przednie koła zębate, wał napędowy, skrzynia rozdzielcza i tylna skrzynia biegów. Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów. Luz można całkowicie usunąć jedynie poprzez wymianę wszystkich połączeń wielowypustowych, co kosztuje fortunę. Najczęściej można obejść się bez wymiany kołnierza piasty przedniej i przegubu homokinetycznego, a także wtrysku półosi. W przyszłości poprzeczki kardana również będą musiały zostać wymienione. Częste wyjazdy w teren szybko zużywają przednią skrzynię biegów. Problem był szczególnie dotkliwy dla właścicieli Lexusa LX470 przed zmianą stylizacji.
Po 2003 roku skrzynia biegów została wzmocniona, ale prędzej czy później ustąpiła. Czasami pod naciskiem jeeperów kapituluje także skrzynia rozdzielcza. Tylna skrzynia biegów jest trwalsza. Przed zmianą stylizacji zastosowano czterybiegową automatyczną skrzynię biegów A343F, a następnie pięćbiegową automatyczną skrzynię biegów A750F. Obie automatyczne skrzynie biegów Aisin są bardzo trwałe, ale wymagają regularnej wymiany oleju, co od 40 do 60 km. Pierwsze reklamacje na pracę pojawiają się po od 300 do 500 km, jednak naprawa nie przychodzi szybko. Odnowiona używana jednostka lub remont będzie kosztować znacznie mniej. Oś przednia posiada niezależne zawieszenie resorowe z drążkami skrętnymi, natomiast oś tylna posiada oś ciągłą z czterema wahaczami wleczonymi. Pierwszą rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, jest przednie zawieszenie. Po od 150 do 200 km przeguby kulowe, górne i dolne, poddają się, analogii biegną przez od 30 do 100 km. Oryginalne łożyska kulkowe oferowane są wyłącznie w komplecie z dźwignią. Ciche bloki wytrzymują ponad 150-250 tysięcy km. Bez wyjątku wszystkie Lexusy LX470 zostały wyposażone w zawieszenie hydrauliczne z kontrolą wysokości jazdy AHC, która z wiekiem zaczyna być kapryśna. Częściej powodem jest jeden z czujników, dwa z przodu i jednego z tyłu. Po od 200 do 300 km akumulatory hydrauliczne zanikają lub przewody układu tracą szczelność. Po od 300 do 400 km pompa również będzie wymagała uwagi. Często jednak wraca do życia po demontażu i czyszczeniu. Po od 300 do 400 km amortyzatory mogą przeciekać. Jeśli nie ma szczególnych trudności z wymianą przednich, to w celu demontażu tylnych należy wyciąć otwory technologiczne w podłodze bagażnika. Z biegiem lat ciche klocki zabezpieczające przekładnię kierowniczą zużywają się lub zaczynają przeciekać. Z biegiem czasu pompa wspomagania układu kierowniczego może zacząć jęczeć. Zaciski hamulcowe wymagają okresowej konserwacji, ulegają zakwaszeniu. Następnie przychodzi kolej na główny cylinder hamulcowy, cylinder ulega zużyciu lub awaria pompy elektrycznej. W przypadku odnowionego Lexusa 470 z VGRS, układ kierowniczy o zmiennej prędkości, zorganizowano akcję serwisową mającą na celu montaż wspornika zabezpieczającego i wymianę pośredniego wału kolumny kierownicy. Wspornik zapobiega wypadaniu stopera i rozłączaniu się wału kierownicy, przy kręceniu kierownicą pojawiają się stukanie i luz. W usługach konwencjonalnych problem został rozwiązany poprzez zainstalowanie zacisku. Na górnej części tylnej klapy często można zaobserwować pęcherze lakieru. W starszych samochodach korozja atakuje kieszenie za tylnym zderzakiem, nadkola, ramę przedniej szyby, a także dolną część osłony silnika.
Numer wydrukowany na ramce również wymaga dodatkowego zabezpieczenia. Z wiekiem przewody klimatyzacji tylnej ulegają korozji i tracą szczelność. Jednym z rozwiązań jest zamontowanie trwalszych węży wysokociśnieniowych. Niektórzy uciekają się do tańszej metody odcięcia przegniłych rurek i wytłumienia tylnego obwodu. Czasami zawodzi jednostka elektroniczna odpowiedzialna za oświetlenie wnętrza, oświetlenie progów drzwi, sterowanie szyberdachem, sterowanie kierownicą, bocznymi szybami i wycieraczką tylnej szyby. Na szczęście często można go przywrócić. Występują również awarie w działaniu jednostki sterującej VGRS, można je naprawić. W przypadku niektórych LX470 przeprowadzono akcję serwisową w celu wymiany modułu SRS znajdującego się w pobliżu siedzenia kierowcy. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.